Na razie nic, ma czekać.
Ja to samo, jestem z palcem do zszycia. Byłam tam dwa razy, prosiłam, żeby między jednym a drugim jakimś to panowie mnie wyprosili, powiedzieli, że niestety nie mają czasu, są zajęci, proszę czekać. Jest od trzeciej tutaj siedzę z tym palcem, który mi non-stop krwawi. Po prostu szlag człowieka trafia. No to już jest 4 godziny, bo już chyba jest 8, nie? No i nic, bez echa. W międzyczasie były dwie osoby przyjęte, co z urazami takimi poważnymi. To wszystko.
55 minut czekam. Tam ludzie są bardziej oburzeni. Natomiast nikogo na razie nie przyjmują i w sumie trudno zasięgnąć od kogokolwiek informację. Teraz jak panowie się pojawili, to coś widzę się chyba ruszyło w tym momencie.
Nie, dzwonimy, pukamy, nikt nie wychodzi. No, proszę pana, ze Szczyrku przyjechałam, ze zwichniętą nogą. Ja się pytam, kiedy tu przyjmują kogoś? Tu ludzie poodchodzili ze zwichniętymi rękami i nogami. Po 3 godziny tu czekamy. Gdyby ktoś wyszedł i powiedział, że za 2 godziny biorę książkę i cierpię.
Od 1 marca tego roku decyzją Narodowego Funduszu Zdrowia zostały zlikwidowane oddziały chirurgii urazowej w pogotowiach w Szczyrku, Czechowicach-Dziedzicach i Bielsku. I cały ten strumień pacjentów został skierowany do naszego szpitala. Średnio dziennie odnotowujemy o około 50 do 70% więcej pacjentów niż mieliśmy do tej pory.
Tu nie ma takiego czegoś jak, nie wiem, jak recepcja, jakiś punkt, gdzie można po prostu zgłosić się do kolejki. No, nie ma takiej w ogóle możliwości. Tu się po prostu przychodzi i czeka się w kolejce. Nie wiadomo za czym, jak długo, no po prostu każdy tu ma jakiś uraz. No i czeka. Natomiast ja przed chwilą dzwoniłem do domu, że no prawdopodobnie wrócę i gdzieś będę czegoś rano szukał, bo ta pani polecił mi tu lekarz to ambulatorium znajomy i powiedział, no, że tu są duże możliwości, proszę tam jechać, tu jest rentgen, tu jest USG, ale nie wiem, może tu lekarzy nie ma po prostu.
Niestety, środki, jakie Narodowy Fundusz Zdrowia przeznaczył na naszą izbę przyjęć, pozwalają na zatrudnienie 4 lekarzy. 2 lekarzy internistów, 2 chirurgów ortopedów. I skutki tego są właśnie takie. Gdybyśmy dostali więcej pieniędzy, oczywiście zlikwidowane by zostały kolejki i pretensje pacjentów.
Jest dwóch lekarzy, a jak jest też karetki jeżdżą z ludźmi, no to też to nie mają jak. No.
No gdzie jestem? Siedzę i czy szlag nie trafia.
Na pewno.
Nie wiem, czy się w ogóle dostanę. Jestem tak nerwowa, że nie wiem. No. No właśnie. No dokładnie, wypadałoby, nie wiem. Chyba se samemu ten palec uciąć. No wejdź na siłę, jak żebym tam była, to mnie wywalili już 2 razy. No muszę czekać jeszcze. No. Tak. Muszę poczekać jeszcze.
Wejdą, sfilmują tam na korytarzu, mamy pacjentów też leżących. Bardzo proszę. Babcia stara czeka właśnie przy panu w pijakach.
Także najpierw tamtymi się musimy zająć. Jestem sama z kolegą, który jest w tamtej gabinecie. My po prostu nie mamy jak wyjść i powiedzieć tym pacjentom.
Sam pan widział, że z tyłu jest druga kolejka. Z tyłu przewożą ofiary wypadków drogowych, Straż Miejska przewozi ludzi nietrzeźwych, którzy też muszą być opatrzeni.
Po co pozamykali takie normalne pogotowia, Czechowice, Szczyrk? No niech mi pan powie.
Bielsko też.
No i no. Człowiek by tam zaszedł, zrobiliby prześwietlenie, podali gips i już święty spokój z głowy. A jak tych pijaków będzie więcej, no to my tu będziemy do 3 dni siedzieć. Przed 1 marca, że mi się to nie stało. Bo bym była może jeszcze załatwiona jak człowiek, a po 1 marca cię już traktują jak śmiecia. A jeszcze jak emeryt, to ileż on może dać na tą służbę zdrowia?
My po prostu czekamy, aż się Narodowy Fundusz Zdrowia zlituje i da nam większe pieniądze, ponieważ decyzje zapadły w Warszawie. Mieliśmy spotkanie z Narodowym Funduszem, z oddziałem śląskim i oni sami przyznali, że walczyli, żeby utrzymać nasze oddziały ambulatoria urazowe w trzech pogotowiach ratunkowych i otrzymali odpowiedź odmowną.
Ja rezygnuję po prostu, bo wydaje mi się, że nie ma szans na...